Ty masz mnie za głupią dzikuskę, lecz po cały świat jeździłeś, zjeździłeś wzdłuż i wszerz. I mądry jesteś tak, że słów podziwu brak. Dlaczego, powiedz mi, tak mało wiesz? Mało wiesz. Na lądzie, gdy rozglądasz się lądując, chcesz wszystko mieć na własność, nawet głaz. A ja wiem, że ten głaz ma także duszę. Imię ma i zaklęty sobie czas. Ty myślisz, że są ludźmi tylko ludzie, których ludźmi nazywa cię twój świat. Lecz jeśli pójdziesz tropem moich braci, dowiesz się największych prawd, najświętszych prawd. Czy wiem, czemu wilk tak wyje w księżycową noc? I czemu ryś tak zęby szczerzy rad? Czy poczujesz tę melodię, co z gór płyną? Barwy, które kolorowe niesie wiatr. Barwy, które kolorowe niesie wiatr. Pobiegnij za mną, leśny dudku, szlakiem. Spróbujmy jagód pełne słońca dni. Zanurzmy się w tych skarbach niezmierzonych. I choć raz o ich cennych nie mów mi. Ulewą jest mą siostrą, strumień bratem, a każde żywe stworzeń to mój druh. Jesteśmy połączone sobą światem, a natura to krąg życia wprawia w ruch. Do chmur każde drzewo się pnie. Skąd to wiedzieć masz, skoro ścinasz je? To nie tobie ptak się zwierza w księżycową noc, lecz ludziom wszelkich rad i wszelkich wiar. Czy powtórzysz tę melodię, co z gór płyną? Barwy, które kolorowe niesie wiatr. Może to być świat, lecz to będzie tylko świat, tylko świat, nie barwy, które niesie wiatr.